Siemanko, z tej strony Mateusz, Squats and Milk. Pozdrawiam ciocię, pozdrawiam wujka, pozdrawiam hejterów, pozdrawiam oczywiście wszystkich, którzy dołożyli swoją cegiełkę do tysiąca subów. Mamy wreszcie cztery cyferki, za co serdecznie wam dziękuję. E, oczywiście z tego względu chciałem zaproponować wam mały challenge, w którym oczywiście zrobię z siebie pośmiewisko. Jutro mam urodziny, dlatego taki mały prezencik, myślę, będzie bardzo fajną opcją i do zobaczenia w kuchni za moment. Dobra, sytuacja wygląda tak, że to jest mój kot. To są naleśniki, to jest serek waniliowy. Product placement. To jest nadgryziony naleśnik. To jest kot. Lecimy zaraz na siłkę. Na wyzwanie Squats and Milk Challenge. Pozdro.
Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Fight! Finish him.
Excellent. Cyrax. Sector. Smoke. Motaro. Jade. Kitana.
On może tak do końca świata.
Scorpion. Sub-Zero. Sonya. Jax. Mileena. Johnny Cage. Raiden. Kung Lao. Reptile. Kabal. Liu Kang. Sindel. Ermac. Sheeva. Rain. Noob Saibot. Shao Kahn. Excellent.
Te nogi mają siłę, ale kondycji nie ma. Jeszcze chcę.
Liczył z was ktoś to?
Nie.
Nie, będziesz musiał sobie policzyć.
Jeszcze to liczyłem czterdziestu pięciu. Ale krytycy poprawnej formy <laughs> będą wiedzieli najlepiej.
Trzeba nie chcę.
No już musiał do Biedronki skoczyć po jakieś bułki. Albo żelki chociaż.
Żelki.
No kurwa, no.
Włączyłeś?
Włączyłem. Co to jest? Co to jest? Co to on ma na nodze?
Oszukiwał.
Oszukiwał. A co to jest?
Teraz pokażę wam coś. Tak naprawdę to nie są ciężarki. Nie. O fuck. Ja je biorę. Ja je biorę w trzy palce. To jest tektura. To nie jest dwadzieścia kilo.
Oszukiwał.
To jest wszystko doklejone w Photoshopie.
Oszukiwał. Oszukiwał.
Nie było tego.
O, o kurwa, skurcz mnie złapał. O, skurcz mnie złapał. Na dupie, na dupie mam skurcz.
No to też ściągaj palce.
O.
Ja mam skurcze od patrzenia, kurwa.
On ma skurcze od patrzenia.
Dobra.
Na razie.
Żegnam się.
<clears throat> Kamerzysta się zwija.
Bite piątki.
Do zobaczenia w Sopocie.
Dokładnie.
Kurwa, widzimy się za rok.
Widzimy się na scenie. Kurwa.
Widzimy się na scenie.
Odwalam.
No no idź coś zjedz, bo katabolizm dopada.
Patrz, jaki dobry kawałek wjechał.
O kurwa.
I ty nie robisz przy tym siadów, kurwa.
Chuj, dobra, weź przesuń się, bo chyba zrobię.
Chyba zrobisz, kurwa, nadprogramowo.
Daj tego gościa tu.
Wezmę i zrobię czterdzieści sześć.
Nie ma problemu. <laughs> Ale Mateusz był zgaszony.
Po pięciu seriach siadam, mówię, czterdzieści sześć robię.
Zaraz się przekonamy, zaraz się przekonamy, czy nabiał jest tak naprawdę szkodliwy. To jest mój kot, już go widzieliście, zaraz zobaczymy, czy zje. No dawaj, nie rób wstydu. No ty, no nie rób wiochy, bo wyjdę na idiotę. No i widzicie? Mój kot się nie boi śluzu podskórnego, a wy się kurwa boicie cieniasy, co wy macie do stracenia? Pięć godzin później. No i co, leszcze? Co, zalało was od nabiału? Cukier, nabiał, niezdrowe tłuszcze. No ale jakoś mojemu kotu to nie przeszkadza.